Cześć. Wyobraź sobie, że budzisz się rano z kawą w ręku, patrzysz za okno, a tam wojsko. I nie, nie dlatego, że organizują piknik militarny w twojej okolicy. Po prostu przysłali ci pismo, że twój samochód został zakwalifikowany do mobilizacji. Gratulacje! Zwykły człowiek traci furę, a generał zyskuje nowego Dustera. Brzmi śmiesznie? To nie żart. W Polsce całkiem legalnie. I właśnie o tym dzisiaj pogadamy. Na podstawie ustawy o obronie Ojczyzny wojsko ma prawo zarekwirować pojazdy od osób prywatnych. Kiedy? W razie wojny, stanu wyjątkowego, ale też na tak zwany czas zagrożenia bezpieczeństwa państwa, czyli kiedy rząd sobie uzna. Co najlepsze, to nie zaczyna się od czołgów, zaczyna się od twojej terenówki, dostawczaka lub minivana. A wszystko odbywa się elegancko, z pisemkiem, dostaniesz zawiadomienie i termin dostarczenia auta. Tak, ty dostarczasz, bo jak to mówi klasyk, to wojsko, a nie wypożyczalnia z dowozem. Szukasz na OLX Transportera, Dustera czy Transita? Super! To wiedz, że właśnie kupujesz potencjalnego ochotnika na front, bo właśnie takie auta figurują w rejestrach mobilizacyjnych MON-u. Niektóre zostały zarejestrowane celowo, bo armia planuje z wyprzedzeniem. Wojsko interesuje się głównie pojazdami, które mogą być użyteczne w działaniach operacyjnych. Mowa tu o suwach, pick-upach, samochodach terenowych, ale także o ciężarówkach i autobusach. Przykładowo w ewidencji wojskowej znajdują się pojazdy takie jak Toyota RAV4, Dacia Duster czy Volkswagen Transporter. I tak, Twój SUV za 130 tysięcy może w razie W trafić na front, ale nie z Tobą, tylko z kamizelką w bagażniku i kapralem za kółkiem. Jak to działa? Na początek dostaniesz wezwanie z pieczątką, podpisem i rozkazem. Masz kilka godzin lub dni, by dostarczyć pojazd pod wskazany punkt mobilizacyjny. Jeśli się nie stawisz, możesz mieć problemy. Jeśli się stawisz, stracisz auto na czas nieokreślony. Czy masz prawo do odwołania? Tak, ale ono nie wstrzymuje decyzji. Czyli możesz się odwołać, pisząc e-mail z przystanku autobusowego lub dworca, bo auta już nie masz. Za to wszystko dostajesz odszkodowanie. Stawki ustala MON, na przykład 300 zł dziennie za suwa, ale tylko wtedy, jeśli auto wróci. Jeśli nie wróci, bo na przykład dostało strzała z RPG, to wtedy teoretycznie przysługuje Ci odszkodowanie za wartość pojazdu.
Tyle, że kto to wycenia? Rzeczoznawca wojskowy, czyli ktoś, kto może stwierdzić, że twój świeżo zakupiony Volkswagen Transporter warty 80 tysięcy to w zasadzie był wóz częściowo zużyty i dają ci 42 tysiące. Ale dziękujemy. Żołnierz był zadowolony, a wojsko jest ci wdzięczne. Gdy wybuchła wojna w Ukrainie, lawina cywilnych pojazdów trafiła na front. Prywatni właściciele oddawali samochody dobrowolnie, ale też nie brakowało przypadków rekwirowania z dnia na dzień. Mało tego, auta były masowo skupowane przez organizacje wspierające armię, również w Polsce. W 2022 i 2023 roku zniknęło z rynku prawie wszystkie sprawne Pajero, Land Cruisery, Fordy Rangery czy Defendery. Cena używanej terenówki szła w górę jak rakieta. Na Ukrainie każde auto, które dało się podnieść, wyposażyć i pomalować na zielono, było złotem. Kiedy dojdzie do mobilizacji, najwięcej stracą zwykli ludzie. Bo nie minister odda swojego Mercedesa klasy V, nie poseł zrezygnuje z hybrydowego SUV-a z kierowcą, to ty oddasz swoje auto, którym zasuwałeś codziennie do pracy. Oni dalej będą jeździć pancernymi Audi A8, a ty dostaniesz kwit na 300 zł dziennie i dobre słowo. I jeszcze usłyszysz, dobrze, że możesz przyczynić się do obronności kraju. Nie twierdzę, że mobilizacja to zło, ale twierdzę jedno. Gdy przyjdzie co do czego, góra się zabezpieczy, a dół będzie nosił ciężar. Jak zawsze. Jeśli podobają Ci się takie filmy, zostaw nam lajka i subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnych filmach.